Uwaga!
Chyba została na miejscu.
Ej, dajcie mi ognia!
Ognia!
Ognia, szybko!
Ognia, Patryk!
Ognia potrzebuję! Ognia! Odpal mi to! Tu szybko ognia! Gdzie masz ognia?
Ognia masz? Nie mam.
O, ognia, Patryk! Patryk, daj ognia szybko, bo ja tu nagrywam, ty! O to szybko! Wszystkie się podpaliły. No wszystkie się podpaliły.
Tylko
Dobra! Uwaga! Dobra. No kurwa, Toruń! I co, i co? Powiedziałem!
Daj ognia, Patryk. Daj ognia. Daj ognia. Daj ognia, ej. Wiktor, daj ognia.
Poczekaj, nie mam. Strycha rozpalał.